Halo, halo, ktoś się do nas zadzwonił, wróżbita Marcin, w czym mogę pomóc?
Halo, słychać mnie? Halo?
Tak, słychać, słychać.
Dzień dobry, Maria z Marek.
Dobry wieczór, dzień dobry Pani Mario. W czym mogę pomóc?
No ja chciałabym się zapytać o powodzenie w biznesie. Czym ja się powinnam zająć?
Sprawdźmy, co powiedzą karty. Pani Mario, z kart wychodzi, że powinna się Pani zająć czymś, co daje przyjemność.
Masaż?
Nie, nie, bardziej taką przyjemność smakową, nie wiem, słodycze może jakieś.
No nie wiem, wafelki może jakieś?
Nie wiem. W kartach wyraźnie widzę, może to dziwnie zabrzmi, ale wyszło mi Last Christmas. Nie wiem, co pani powinna robić, może nie wiem, pierniki? Co pani na to myśli?
Pierniki? No w sumie mogą być pierniki, no.
Pani Mario, ja bardzo lubię pierniki, więc jak już pani zacznie robić te pierniki, to proszę zadzwonić ponownie. Numer wyświetla się na ekranie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję, dobranoc.
Dobranoc.